W miłości nie ma lęku, lecz doskonała miłość usuwa lęk, ponieważ lęk kojarzy się z karą.
Gdzie znajduje się prawdziwe ja? Prawdziwe ja jest przykryte fałszywymi założeniami, wyobrażeniami narzuconymi nam przez świat fizyczny. Pogląd, przez pogląd, że świat fizyczny jest źródłem wszystkiego. Te wszystkie przekonania, te wszystkie wyobrażenia oparte są na ograniczeniach oraz na warunkowości. Warunek to jest taka sytuacja, że jeżeli czegoś nie zrobisz albo zrobisz, stanie się coś, czego nie chcesz, lub nie wydarzy się coś, czego pragniesz. A to powoduje, że uczymy, że jesteśmy uczeni lęku, ponieważ nigdy nie wiemy, czy w danym momencie postępujemy zgodnie z oczekiwaniami, a więc czy zgodnie z oczekiwaniami otrzymamy nagrodę lub karę. A więc uczymy się w ten sposób lęku. Bo co jeśli nie sprostam stawianym warunkom? Co jeśli nie odgadnę intencji tych, którzy czegoś ode mnie wymagają? I w podświadomości tworzy się wewnętrzny przymus i wewnętrzne ograniczenia. Ograniczenia zawsze się pojawiają wtedy, kiedy mamy właśnie lęk. Bo zamiast działać, zamiast y, iść do przodu, my rozważamy, czy idziemy zgodnie, czy działamy, albo czy chcemy zaniechać jakiegoś działania zgodnie z intencją tych, którzy czegoś od nas oczekują. A więc co nas spotka, jeśli to wykonamy? Albo jeśli wykonamy to nie w taki sposób, w jaki się od nas oczekuje. Wszystko powoduje, że my mamy wgrane takie stwierdzenie: nie będę szczęśliwy, kiedy nałożę na siebie ograniczenia, ale przynajmniej nie będzie aż tak bardzo boleć. Natomiast wewnętrzny przymus to są te pewne wymogi, które nam się stawia. My już nie pamiętamy, jakie w dzieciństwie nam wymogi stawiano, czy w pierwszych latach szkoły podstawowej. Wymóg jest stawiany po to, żeby zmuszać nas jakby albo do działania, albo do zaprzestania działania. Nagrodą jest akceptacja. Czyli będziesz akceptowany, może nawet będziesz lubiany, ale musisz spełniać te wszystkie wymogi.
I jeżeli chcesz być szczęśliwy, a nie tylko, żeby mniej bolało, musisz spełniać wymogi. I co się dzieje wtedy? Wtedy stajesz się na przykład perfekcjonistą. E, narzucasz na siebie wymóg, że wszystko musi być idealnie zrobione. Słyszałam takie hasło. Jak się pani ma za coś zabrać, a ma pani zrobić to źle, to niech w ogóle pani się lepiej za to nie zabiera. To było w pracy. Więc yy, wymóg, że pierwszy raz coś robisz, ale już musisz to zrobić idealnie. Lęk powoduje, że zachowujemy się zgodnie z oczekiwaniami. Czyli jesteśmy tak naprawdę, to jest tak naprawdę szantaż emocjonalny. Dzięki lękowi, temu wyuczonemu, bardzo mocno zakotwiczonemu w Twoim sercu, w Twoim umyśle, w Twojej podświadomości przede wszystkim, można ludźmi manipulować. Można właśnie straszyć tymi karami. I człowiek, y, zobaczcie, jak się bardzo człowiek męczy, y, ponieważ zamiast znajdywać, co budzi we mnie lęk i usuwać te przyczyny i dążyć do tego szczęścia, on boi się kary. To jest podobne do mechanizmu, nie jest to porównanie jeden do jednego, ale jest to taki mechanizm jak mąż czy żona przyłapani na zdradzie albo złodziej złapany za rękę, który nie jest wkurzony na to, że źle postąpił, złamał pewne zasady, tylko jest wkurzony, bo go złapano, bo dał się złapać. I my właśnie żyjemy w takim imperatywie. My jesteśmy sobą, ale tylko gdzieś w domu, w ukryciu marzymy o tym, żeby być sobą, tym prawdziwym, żeby odkryć to prawdziwe ja, natomiast w społeczeństwie najczęściej poruszamy się według imperatywu e, tych wymogów, przymusów i broń Boże, nie chcemy, żeby nas na tym przyłapano, bo przestaniemy być akceptowani czy lubiani. Tego lęku jest tak dużo, a może przede wszystkim on jest tak mocno zakotwiczony i, i właśnie ten e, mechanizm, zasada działania jest tak mocno w naszej podświadomości y, wyryta, że staje się dla nas jakby naturalnym stanem mentalnym. W cudzysłowie naturalnym, ponieważ on absolutnie nie jest naturalny, wręcz przeciwnie. On jest obcy. To jest jak rak, który nas zżera od środka. I dlatego mamy takie życie, jakie mamy. Niekoniecznie może po całości, ale w tych aspektach, w którym dużo tego lęku, tych mechanizmów wyuczonego lęku się pojawiło.
Lęk, czyli brak nagrody, a brak nagrody to najczęściej odczuwamy jako karę, ale czasami też straszenie wprost karą, powoduje tak zwany błąd w percepcji, czyli my mamy zły ogląd świata, patrzymy poprzez te wymogi, poprzez te przymusy i poprzez fałszywe ja. Fałszywe ja to są właśnie te wszystkie narzucone, niezgodne z naszą prawdziwą naturą e, zasady, przekonania, a przede wszystkim na czele z poglądem, że świat fizyczny jest źródłem. Źródłem jest nasz duch, nasza dusza, nasze serce, wyższa jaźń, Bóg, źródło, ogólnie rzecz biorąc cały ten świat duchowy, a na pewno nie świat fizyczny. Świat fizyczny jest odzwierciedleniem naszej mentalności, czyli naszej duchowości. I ten błąd w percepcji objawia się jako ignorancja albo konsumpcja, albo jedno i drugie. Ignorancja to jest właśnie ignorancja faktu, że rzeczywistość duchowa jest źródłem, a świat fizyczny jest odzwierciedleniem naszej duchowości, naszej mentalności. Wszystko jest materią. Duch też jest materią, materią rozrzedzoną. W tej materii atomy są tak od siebie oddalone, że ducha nie widzimy, ale my go doświadczamy. Nie wiemy o tym, ale my doświadczamy ducha. My w energii jesteśmy zanurzeni. My pływamy w energii tak jak ryby w wodzie i możemy z niej czerpać całymi garściami. Ryby czerpią z tego tlen, pożywienie z wody, a my z tej energii powinniśmy czerpać właśnie wszystko, co nam jest zarówno niezbędne do życia, ale tak samo wszystko to, o czym marzymy, czego pragnie nasze serce, nasza dusza. Natomiast materia fizyczna jest gęstą materią, jest, yy, i dlatego ją widzimy i dlatego ją doświadczamy jako coś twardego, jako coś namacalnego. I drugą formą objawiania się rzeczywistości, czy sposobem objawiania się rzeczywistości yy, przez to, że mamy błąd w percepcji, błąd yy, postrzegania, wywołany lękiem, wywołany groźbą kary, <clears throat> jeśli się nie dostosujemy, to jest konsumpcjonizm. Konsumpcjonizm to nie jest, jak kiedyś w internecie pod moim postem pojawiła się dyskusja, że to co mamy wszystko oddać ostatnią koszulę, nie jeść i, i wtedy będziemy żyć yy, zgodnie z duchowością. Nie, my mamy potrzeby fizjo- fizyczne również. Musimy się ubrać, musimy jeść, to jest oczywiste. Nie mylmy zaspokajania po- podstawowych potrzeb yy, egzystencjonalnych, ale także i pragnień, bo każdy z nas chce czegoś więcej niż tylko egzystować, z konsumpcjonizmem. Konsumpcjonizm to przede wszystkim sytuacja, w której zasada użyteczności i prawa zwrotu jest rozciągnięta na relacje międzyludzkie.
To, co funkcjonuje bardzo dobrze w sklepach podczas zakupów, ale w stosunku do rzeczy, czyli zasada użyteczności, a więc kupuję coś, co mi jest użyteczne, sprzęt A G D, ten telefon, na który teraz nagrywam, mikrofon, do którego mówię, to ma spełniać te zasady użyteczności, a jeżeli nie spełnia, mam prawo zwrócić to w określonym czasie. I to jest w porządku, jeśli stosujemy te zasady wobec rzeczy, wobec przedmiotów, natomiast już bardzo źle jest, kiedy zaczynamy to stosować wobec ludzi. Czyli człowiek drugi jest nam przydatny. Patrzymy na niego jak źródło korzyści, na przykład biznesowych, ale też emocjonalnych, ale też e, każdych innych e, korzyści, a więc dopóki jest mi z tobą dobrze, dopóki ty mnie zadawalasz w tej dziedzinie, w której masz mnie zadawalać, to ja z tobą jestem. Jeżeli nie, to tam są drzwi. Wracaj i już mi jesteś niepotrzebny. Tak samo i to już wtedy jest to prawo zwrotu, które sobie przypisujemy. Nie ma tej relac- budowania relacji, nie widzimy w człowieku drugiego człowieka, który ma uczucia, który ma swoje też potrzeby emocjonalne, duchowe, społeczne, materialne i tylko traktujemy go jak rzecz. Oczywiście konsumpcjonizm też jest wtedy, w tym co najczęściej kojarzymy, że rzeczy mają nam zastąpić jakieś braki emocjonalne. Strach, niepewność i wiara w ograniczenie jest jak rak, która zżera i to rak złośliwy, naprawdę taki najbardziej ze złośliwych, ponieważ ona okrada cię z życia. Wszystkie swoje pragnienia, wszystkie swoje marzenia określasz czy definiujesz właśnie z perspektywy strachu, niepewności i ograniczeń. I tutaj wkraczamy na pole samooceny. Samoocena to stan umysłu. Aczkolwiek samoocena, czy self-concept z angielskiego, a więc koncepcja siebie samego w swoich własnych oczach, tak naprawdę też jest tworem sztucznym. Stało się koniecznością mieć wysoki self-concept, wysoką samoocenę, ze względu właśnie na to, że tak bardzo zakorzenił się w nas strach, niepewność, ta wiara w ograniczeniach. I ona stała się konieczna, żebyśmy na nowo stali się sobą, powrócili do swojego prawdziwego ja, do swojej istoty, tak jak zostaliśmy stworzeni. Strach jest przeciwieństwem miłości.
Choroba jest przeciwieństwem zdrowia i harmonii, a więc miłość to zdrowie i harmonia, zarówno na poziomie fizycznym, jak i emocjonalnym, zaś strach to choroba, też zarówno na poziomie fizycznym, jak i emocjonalnym, psychologicznym. I miłość, nie ma miłości, prawdziwej miłości, która by dawała warunki, która by potępiała, która by karała w związku z tym, ponieważ to jest sprzeczne z jej naturą. Miłość nigdy nie karze, a wiara powinna być zaufaniem, pewnością tego, że nawet jeśli czegoś nie widzimy, nie oznacza przecież, że tego nie ma.
Wiara zaś jest poręką tych dóbr, których się spodziewamy, dowodem tych rzeczywistości, których nie widzimy.
Wiara to pewność, że rzeczywistość duchowa istnieje i jest źródłem tego, co widzialne.